To nie tylko uczucie, to brutalna rzeczywistość. Ta osoba obudziła się w środku nocy i zanim cokolwiek zrobiła, sięgnęła po telefon. Od razu weszła do twoich zdjęć. Pozostała tam, w samotności, wspominając to, co was połączyło. Nie wysłała wiadomości, ale przeglądała wszystko. O 3:00 nad ranem samotność staje się echem niezałatwionych spraw. Powiedziała, że potrzebuje przestrzeni. To kłamstwo, które dobrze znasz. Przestrzeń, której potrzebuje, to odwaga. Odwaga, by zmierzyć się z tym, co dla niej znaczyłeś i nadal oznaczasz w jej życiu. Zdołałeś dostrzec poza kłamstwami, które sama sobie wmawia. I to ją przeraża. Nikt wcześniej tego dla niej nie zrobił. I wiesz to, ponieważ czułeś. Czułeś wahanie w wiadomościach, niespełnione obietnice. Kiedy rozmawialiście, było inaczej. Dotknąłeś ran, których nie chciała otwierać, a teraz unika cię. Intensywne połączenie, zmieniając w ciężar, którego nie umie nosić. Ta osoba nie może się od ciebie uwolnić. Może spotykać się z innymi, śmiać się i wyglądać na szczęśliwą. Ale wracając do domu, puste łóżko ujawnia prawdę. Myśli o tobie. Cisza jest ogłuszająca. Próbuje się rozpraszać, zanurzając się w mediach społecznościowych, szukając sposobu na zapomnienie. Ale prawda uporczywie się pojawia. Widziałeś te sprzeczności. Podczas gdy udaje, że wszystko jest w porządku, dostrzegasz każdą małą rzecz, która zdradza co innego. Kiedy mówi, że szuka czegoś poważnego, ale oddala się od ciebie, jedyne, czego szuka, to sposób na ucieczkę przed tym, co czuje. Nadal wyobraża sobie ciebie w swoim życiu, mimo wszystko. Wyobraża sobie, co by znaczyło budzić się codziennie obok ciebie. Ale wszystko to napotyka na niepewność, która powstrzymuje ją od działania. Więc zamyka się w sobie. Niezbyt gorące rozmowy zmieniają się w ogłuszającą ciszę. Co powinno być cześć, jak się masz? Zmienia się w emocjonalną blokadę. Ta osoba. Wiesz, że zostawiłaś wiele pytań bez odpowiedzi. Zdałaś sobie już sprawę, że to cię dręczy. Jesteś odbiciem, które zmusza ją do spojrzenia w siebie i dlatego ją odpycha. Tymczasem jesteś tutaj, z przeładowanym umysłem, czekając na odpowiedź, która może nigdy nie nadejść. Ciągle patrzysz na telefon. Każda wibracja, każde powiadomienie niesie nadzieję, że to ona. Prawda jest taka, że nie wyobrażasz sobie tego. Twoje przeczucia są słuszne. Zauważyłaś jej spojrzenie, małe wahania, momenty wątpliwości. Co naprawdę czuje ta osoba, to strach. Strach przed tym, że nie jest wystarczająca, że nie ma odwagi, by oddawać się czemuś prawdziwemu. Próbuje to ukryć przed wszystkimi, ale ty widzisz. Widziałeś, jak światło w jej oczach gaśnie, kiedy udaje, że nie myśli o tobie. I jest coś jeszcze. Ona także boi się, że poszedłeś naprzód, że znalazłeś kogoś, kto ma odwagę, której jej zabrakło. A ty?
Tymczasem jesteś sparaliżowany, zastanawiając się, czy powinieneś iść do przodu, czy się wycofać. Każdy dzień staje się powtórzeniem poprzedniego. Czekanie, cierpienie, nie wiedząc, jak postępować. Stawiasz się na drugim planie, wyobrażając sobie, że ona żyje pełnią szczęścia bez ciebie. Ale prawda jest taka, że ona tkwi w sieci niepewności, zatruwając wszystko wokół siebie. Prawda jest taka, że oboje jesteście w grze wchowanego emocjonalnego. Podczas gdy ty prosisz o znak, ona zmaga się z morzem wątpliwości. Wciąż się zastanawia, czy ma szansę, ale słowa nigdy nie nadchodzą, a życie mija. Dni zamieniają się w tygodnie, a tygodnie w miesiące, bez żadnego znaczącego ruchu z obu stron. A wasza więź? Ta nie znika. Ona wciąż trwa. Wie, że popełniła błąd, zostawiając to wszystko, a intensywność tego, co czuliście, prześladuje podjęte przez nią decyzje. Ale paraliż, który generuje duma, jest zbyt silny. Teraz jest zbyt późno, by po prostu wrócić i powiedzieć cześć. Więc ta osoba nadal żyje z tym, myśląc o tobie, ale bez odwagi, aby działać. A ty? Nosisz ból miłości, która mogła istnieć, mając nadzieję, że w pewnym momencie sytuacja się zmieni. Ale prawda jest bolesna, ona toczy wewnętrzną walkę, a ty jesteś z niej wyłączony, nie wiedząc, jak do niej wejść. Ta osoba myśli o tobie w tej właśnie chwili. To nie przypuszczenie, to czysta rzeczywistość. Gdy przewracasz się w łóżku, walcząc z bezsennością, ta osoba tutaj przypomina sobie chwilę. Otwiera twoje zdjęcia w telefonie i zastanawia się, co mogło być. Powiedziała, że potrzebuje przestrzeni, ale to wielkie kłamstwo. To, czego ta osoba naprawdę potrzebuje, to odwagi. Odwagi, aby stawić czoła uczuciom, które do ciebie żywi. To, co mogło być między wami prawdziwe, ją przeraża. Ty po prostu dostrzegasz to, czego nikt inny nie widzi, i to czyni ją wrażliwą. I wiesz o tym, ponieważ widziałeś jej spojrzenia, nawet z daleka. Zauważyłeś, jak waha się, gdy mówi o tobie innym, jakby ukrywała bolesną tajemnicę. Czułeś, gdy rozmowa stawała się nieco cięższa, gdy napięcie w powietrzu było wyczuwalne. Twoja intuicja zawsze była trafna. Ta osoba czuje głęboką tęsknotę, coś, co próbuje ukryć na kolacjach i imprezach. Śmieje się dużo wśród innych ludzi, ale kiedy jest sama, ciężar twojej nieobecności staje się nie do zniesienia. On odmawia przyznania tego, ale wiesz, że odwraca uwagę innymi osobami. W głębi duszy on tylko stara się wypełnić pustkę, którą zostawiłeś. Wielokrotnie wyobrażał sobie, jakby to było, gdybyście byli razem, nawet jeśli nigdy nic nie mówił. Widział siebie budzącego się obok ciebie, snującego plany, przeżywającego to, co mogłaby być prawdziwa miłość. Ale ta osoba się boi. Boi się, co to wszystko oznacza.
Boi się porażki, że nie będziesz już chciał. Tymczasem ty jesteś tutaj czekając. Czekając na znak, wiadomość, że wydaje się nie przychodzić. Nadal wracasz do wspomnień, próbując zrozumieć, dlaczego on nie rusza się. Próbujesz sobie wmówić, że to już przeszłość dla niego, ale w głębi serca wiesz i nie wyobrażasz sobie tego. To prawdziwe. Ta osoba jest uwięziona w cyklu żalu. Wie, że się mylił, oddalając się. Wie, że powinien był walczyć o ciebie, ale duma jest większa niż pragnienie. Wierzy, że znalazłaś kogoś lepszego, kogoś, kto nie ma tego strachu. I to go pożera od wewnątrz. Ona przegląda telefon, jakby czekała na odwagę, żeby zrobić coś, co może zmienić wszystko. Jednak pomimo tak silnego pragnienia, nie może zrobić pierwszego kroku. Udaje, że wszystko jest w porządku, ale prawda jest taka, że to koszmar. Na jawie. Śpi słabo, budzi się myśląc o tobie i wszystko się powtarza. Pusta rutyna. On już napisał wiele wiadomości, ale wszystkie usunął. Cześć, co słychać? Wydaje się zbyt płytkie. Przepraszam, wydaje się niewystarczające w obliczu tego, co się stało. Jednocześnie nie może pozwolić ci odejść, bo twój uśmiech jest obecnością, którą nigdy nie może zapomnieć. To jak echo w jego umyśle, które nigdy nie gaśnie. Wiesz, kiedy on jest blisko, nawet jeśli nie mówi ani słowa. Czujesz energię w powietrzu, odległość, która stała się nie do zniesienia. Ta osoba boi się twojej reakcji. Boi się, że naprawdę poszłaś dalej. Boi się otworzyć i zostać ponownie odrzuconą. W głębi duszy ta osoba wie, że próbowała uniknąć swoich uczuć, ale nie mogła. To, co mieliście, było wyjątkowe i on wie, że nie znajdzie tego u nikogo innego. Intensywność tego, co przeżyliście, to coś, co go prześladuje, trzymając go w nocy na jawie. Ty myślisz, czy jego milczenie oznacza, że u niego wszystko w porządku, czy tylko tonie w myślach i żalach. I w tym kołowrocie uczuć wiesz, że on nadal cię pragnie, ale to nie zmienia rzeczywistości. On nadal żyje swoim życiem, pozwalając, by czas przesuwał mu się między palcami. A ty tymczasem jesteś tutaj, radząc sobie z faktem, że życie toczy się dalej. Wyciąga rękę, ale nie może go dosięgnąć. I choć oboje wiedzą, co się dzieje, nic się nie zmienia. Żadne z nich nie odważy się przerwać ciszy. Ty już o tym wiedziałeś. Prawda jest taka, że ta osoba tęskni za tobą jak uzależniony tęskni za narkotykiem. To, co mieliście, nie jest łatwe do zapomnienia, a ta osoba wie, że więź, którą dzieliliście, jest rzadkością, ale pozostaje sparaliżowana, zawsze czekając na właściwy moment, który nigdy nie nadchodzi. Nie wyobrażasz sobie, co się dzieje. Ta osoba jest w konflikcie. Chce cię, ale czuje się niezdolna do zrobienia kolejnego kroku.
A tymczasem nic się nie zmienia i życie toczy się do przodu, prowadząc was dwoje w przeciwnych kierunkach. I bolesna prawda jest taka, że czujesz to intensywnie. Wiesz, że żyjesz w emocjonalnym limbo. Wyszedłeś już z fazy iluzji. Widzisz rzeczywistość nagą i surową. Gdy on, ona myśli o tobie, ty się zastanawiasz, czy jest jakaś przyszłość, czy wszystko to jest tylko przeszłość. A czas mija, zabierając szanse jak liście na wietrze. Ty już o tym wiedziałeś. Ta osoba, która jest teraz w twojej głowie, nie przestaje o tobie myśleć. To prawda i już to podejrzewałeś. Każdego dnia, gdy się budzi, pierwszy myśl jest tobą. A wieczorem, próbując zasnąć, ostatnia myśl również jest tobą. Między 3 a 4 rano on, ona bierze telefon, otwiera twoje zdjęcia, przegląda twoje posty i nie wysyła żadnej wiadomości. Po prostu patrzy. Ta osoba powiedziała, że musi iść dalej, ale to jest kłamstwo. To, czego ona naprawdę potrzebuje, to odwaga. Odwaga, by stawić czoła temu, co czuje. Dotknąłeś czegoś w niej, czego nikt nigdy nie miał możliwości dotknąć. Nie jesteś tylko przelotną myślą, jesteś stałą obecnością. I wiesz o tym, ponieważ w pewnym momencie czułeś dokładnie to samo. To samo. To uczucie, czy on, ona wciąż o mnie myśli, które od czasu do czasu pojawia się znikąd. Nie wyobrażasz sobie. Ta więź była prawdziwa, profunda i nawet odległość nie wymazuje tego, co istnieje między wami. Żyje w sprzecznościach. Kiedy mówi, że nie jest zainteresowana jej, umysł przenosi ją bezpośrednio do chwil, które spędziliście razem. Kiedy udaje, że jest szczęśliwa z innymi ludźmi, nie może przestać porównywać każdego z nich z tobą. Nikt nie może się równać, a to ją frustruje. Prawda jest taka. Ta osoba odczuwa strach. Strach przed otwarciem się, strach przed tobą, odkryciem jej słabości. Za każdym razem, gdy myśli o tym, by cię szukać, czuje zimno w brzuchu. Co ukrywa? Że wszystko, co mówiła o niebyciu gotową lub pragnieniu wolności, to fasada. To sposób na ochronę przed wrażliwością, którą wywołujesz. Podczas gdy ty jesteś tu, próbując zrozumieć, co się stało, ta osoba walczy z swoimi własnymi demonami. Wychodzi, bawi się, próbuje zapomnieć, ale na koniec nocy wraca do domu i cisza krzyczy twoje imię. To, czego naprawdę chce, to mieć cię obok siebie. Ale strach, że nie jest tym, czego potrzebujesz, trzyma ją z dala. Już wyobrażała sobie ciebie, mieszkającego z nią. Tak, ta osoba, która powiedziała, że to nie jest odpowiedni moment. Już widziała się leżącą na kanapie, budzącą się z tobą obok. Pomyślała już, jakby to było przedstawić cię rodzinie i powiedzieć, że jesteś tą osobą, a mimo to nic z tego się nie dzieje.
Jest sparaliżowana. Tymczasem ty, który milczałeś, jesteś tutaj, patrząc na telefon, czekając na wiadomość, która może nigdy nie nadejść. Zastanawiasz się, czy warto jeszcze czekać. Odpowiedź brzmi tak, ale to nie zmienia sytuacji. Ta osoba nadal będzie się bać, a ty będziesz nadal w tym samym miejscu. A czas? Czas mija. Szanse się oddalają. Oboje wiedzą o tym. Każdy mijający dzień to stracona okazja, a nic się nie zmienia. Prawda jest taka, że ta osoba cię kocha, ale nie wie jak to wyrazić po tak długim czasie milczenia. Tymczasem jest tutaj, stojąc w miejscu, czekając na cud, który sprawi, że zacznie działać. A każdego dnia zastanawiasz się, czy już minął czas, żeby iść dalej. Ta osoba myśli o tobie w tej właśnie chwili. To nie jest iluzja, to prawdziwe. Ta osoba niedawno się obudziła. Spojrzała na telefon i zobaczyła twoje wiadomości. Nie odpowiedziała. Po prostu została. Tam, patrząc na twoje imię na ekranie, przypominając sobie chwile, które dzieliliście. Oczywiście, nie wspomniała o tym. Dla ciebie wszystko pozostaje pomiędzy wierszami. Tak, ta osoba powiedziała, że potrzebuje przestrzeni, ale w rzeczywistości to, czego potrzebuje, to odwaga. Odwaga, by zmierzyć się z tym, co czuje, by stawić czoła temu, co zbudowała z tobą i co zniszczyła. Dotknąłeś czegoś głębokiego w jej wnętrzu, czegoś, z czym nie była gotowa się zmierzyć. Kiedy ty śpisz, ta osoba gubi się we wspomnieniach. Zastanawia się, czy wciąż o niej myślisz. A ty wiesz o tym, bo już to czułeś. W pewnym momencie. Pamiętasz, jak wszystko wydawało się tak intensywne, ale teraz wydaje się tak odległe? To uczucie, że coś ważnego zostało wyrzucone bez powodu? Ta osoba wychodzi, próbuje się rozpraszać, ale prawda jest taka, że po prostu oszukuje samą siebie. Angażuje się w relacje z innymi ludźmi, próbuje cię zastąpić, ale prawda jest taka, że nie znajduje w żadnym innym człowieku tego, co znalazła w tobie. I to jest ten ból. Ta osoba czuje się samotna, nawet otoczona ludźmi. Powiedziała, że chce się skupić na pracy, ale prawda jest taka, że ucieka. Ucieka od tego, co mogłoby być, od tego, co moglibyście razem zbudować. A ty wiesz, że mieliście prawdziwą więź. Ta intensywność, która istniała między wami, nie była czymś zwyczajnym i to przestraszyło tę osobę. Tymczasem ty jesteś tutaj, zastanawiając się, czy nadal się dla niej liczysz. I odpowiedź brzmi tak, ale nie na tyle, by podjęła działanie. Jest uwięziona w swojej strefie komfortu, pozwalając, by strach wszystko zamroził. Ta osoba czuje, że mogła cię zranić w sposób, którego nie może naprawić. Widzi się w cyklu wątpliwości. Zastanawia się, czy ty nadal coś czujesz, czy naprawdę byłaś tak radykalnie ważny, czy To była tylko faza. W głębi duszy już wie, że nim byłeś. Real Eke nikt nie może się z nią porównać. Ale to przeraża ją jeszcze bardziej. A teraz, podczas gdy przetwarzasz to wszystko, ta osoba tylko obserwuje. Jest zablokowana, podczas gdy ty kontynuujesz swoje życie. Zauważasz to, prawda? Sposób, w jaki reaguje, kiedy się pojawiasz, jakby jej świat zatrzymywał się na sekundę, ale wciąż nie może się ruszyć. Brutalna prawda jest taka, że ta osoba rozpada się wewnętrznie. Tęskni za tym, co mieliście. Boi się, że straci cię na zawsze, ale nadal nie wie, jak wrócić. Duma powstrzymuje ją przed zrobieniem pierwszego kroku, a każdy kolejny dzień to kolejny dzień, w którym szansa ucieka. Możesz sobie to wyobrazić. Ty, który nadal czeka na wiadomość, która może nigdy nie nadejść. Ty, który wciąż sprawdza telefon, zastanawiając się, czy ona myśli o mnie? Odpowiedź brzmi tak, ale to nie zmienia bólu bezczynności. Ta osoba powinna już była za tobą gonić, już powinna była powiedzieć, co czuje, ale nie robi nic. Odmawia sobie prawdy, która jest tuż przed nią, ponieważ strach przed odrzuceniem ją pochłania. Wie, że byłeś wyjątkowy, a wszystko to składa się z drobnych rzeczy, które trzymają ją przy tobie, nawet na odległość. I ty już to wiedziałeś.